Witam wszystkich! Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę po serii produktów, które naprawdę mogą załatwić sprawę. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że warto. Zostań z nami i dowiedz się wszystkiego po napisach końcowych.
Numer pięć. Rampy Cartrend, wykonane z wytrzymałego tworzywa sztucznego, są doskonałą alternatywą do wykonywania prac konserwacyjnych, takich jak wymiana oleju lub odpowietrzanie hamulców. Mają maksymalną nośność trzech tysięcy kilogramów i są idealne do średnich i wysokich pojazdów, takich jak pojazdy terenowe i kampery. Ich wymiary pozwalają pomieścić opony do dwustu trzydziestu pięciu milimetrów i mają kąt nachylenia siedemnastu stopni, dzięki czemu pojazd osiąga maksymalną wysokość piętnastu i pięć dziesiątych centymetra. Całkowita waga wynosi około dziesięć kilogramów, a na spodzie znajduje się sześć gumowych nóżek zapobiegających poślizgowi. Powierzchnia, po której przejeżdża opona, została zaprojektowana z kratką umożliwiającą odprowadzanie płynów. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer cztery. Thule R V to para gumowych ramp samochodowych, które oferują doskonały stosunek jakości do ceny. Ich lekka, solidna i wytrzymała konstrukcja z łatwością pasuje do pojazdów wszystkich rozmiarów, takich jak samochody osobowe, wany, minivany, przyczepy kempingowe i kampery, nawet te z niezbyt szerokimi oponami. Rampy te mają trzy różne wysokości stopni, które umożliwiają regulację wysokości podnoszenia w zależności od wykonywanych prac konserwacyjnych, przy mniej progresywnej korekcie nachylenia niż w przypadku klinów rampy. Każda rampa waży około cztery i pięć dziesiątych kilograma, ma długość pięćdziesiąt sześć centymetrów i szerokość dwadzieścia i dwa dziesiąte centymetra. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer trzy. Rampy VidaXL to popularny produkt do podnoszenia samochodów średniej wielkości. Wykonane z malowanej na czerwono stali, są podstawową wersją poprzedniego modelu, który nie posiada podnośnika hydraulicznego do regulacji wysokości. Rampy te umożliwiają podniesienie samochodu o dwadzieścia siedem centymetrów i gwarantują stabilność i bezpieczeństwo, nawet w przypadku nisko zawieszonych samochodów sportowych. Każda rampa waży siedemnaście kilogramów, ma długość dziewięćdziesiąt jeden centymetrów i szerokość dwadzieścia cztery centymetrów. Aby przezwyciężyć problem kąta nachylenia, drewniane deski mogą być używane jako przedłużenia w celu zmniejszenia kąta wznoszenia. Jest to idealny produkt do bezpiecznego i stabilnego podnoszenia samochodów, których waga nie przekracza dwóch ton. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.
Numer dwa. Arebos stworzył naprawdę wyjątkowy produkt do bezpiecznego podnoszenia samochodów. Para ramp samochodowych Arebos jest wyposażona w podnośnik hydrauliczny z przodu, który umożliwia regulację wysokości od minimum dwudziestu siedmiu centymetrów do trzydziestu siedmiu i pięciu dziesiątych centymetra. Wykonane z malowanej na czerwono stali rampy są bardzo wytrzymałe i mają maksymalną nośność dwóch ton. Ich konstrukcja jest niezwykle stabilna dzięki długości stu piętnastu centymetrów i szerokości dwudziestu siedmiu centymetrów. Ponadto ich szerokość dwudziestu czterech i pięciu dziesiątych centymetra pozwala im pomieścić zarówno opony samochodów osobowych i dostawczych, jak i pojazdów terenowych. Rampy te są doskonałym wyborem do bezpiecznego i łatwego podnoszenia samochodu. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer jeden. Rampy te są przeznaczone do podnoszenia średnich i dużych pojazdów. Wykonane są z bardzo wytrzymałego czarnego plastiku i ważą pięć kilogramów każda. Mają trzydzieści centymetrów szerokości i dziewięćdziesiąt centymetrów długości oraz antypoślizgowy wzór w kropki, który zwiększa przyczepność opon. Antypoślizgowa płyta na spodzie pomaga utrzymać pojazd do siedemnastu centymetrów nad ziemią. Chociaż są doskonałym wyborem do podnoszenia pojazdów, ich koszt jest nieco wyższy niż przeciętny. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu.